Widzicie tą parkę? Samiczka to jest Zelmer. Ciężko było namierzyć z oddali przez lornetkę, ale ma białe tylne pazurki i ma tak charakterystycznie dosyć złożone z tyłu skrzydełka. Cieszę się, że widzę ją w formie. Ucieka przed tym samczykiem, nie jest spłoszona, ma dobre tempo, także miejmy nadzieję, że jest w miarę okej. Ja potem pójdę towarzystwo nakarmić, może ona się pojawi. Dodam dużo kurki naturki do karmi, do karmy, przepraszam. Może jakiejś, nie wiem, kurkumy, czegoś takiego naturalnego, przeciwzapalnego. Wiem, że hodowcy czasem dodają odrobinkę. O. No nie dość, że biega, to jeszcze ma powodzenie. No, Zelmerka. Życzę Ci zdrówka, miłości i wpadaj tutaj kontrolnie. Pojawiaj się, bo ciotka się martwi, przyjaciele się martwią. Co ci jest? Więc wiesz, tutaj nie trzymaj nas w napięciu i w razie potrzeby, jak coś, to spróbujemy ci pomóc. No ale może już ci się poprawiło, może coś zeżarłaś, może jakąś rankę miałaś. Oby tylko to. Ty to jesteś taka twardzielka. Wyklułaś się jesienią, późną, w zasadzie już na początku zimy. Dzielnie przetrwałaś te straszliwe mrozy. No to słuchaj, to nic, tylko teraz na wiosnę się rozpędzić i sobie żyć szczęśliwie dalej. Może z tym samczykiem właśnie. Zobaczymy. Idzie jedzonko zaraz.